Siemano kolano, jak to woli. W każdym razie cześć, ja jestem Szymix, ale na kanale, na kanale Rafała nagrywam. Dobra, gitara siema. I tak, pierwsze co mamy to tu moja chałupa. Chałupa, Boże, dom. Sam z Rafałem tworzyliśmy tą mapkę przez większość od około siedemnastej do północy. Połowę mapy zrobiliśmy. Dzisiaj tylko takie drobne wykończenia. O, chciałem skoczyć, chciałem popełnić samobójstwo, to tak. Tu dosłownie hodowla rzadkiej rośliny. Marihuana. Ale to na, naprawdę, bo jak pobieraliśmy to tą szklarnię, to tam był znaczek i były takie coś takiego jakby sadzonki. No ale nieważne. Dobra, teraz idziemy do... O, tu też furtki zapomniałem dać. Ale dobra. Na razie mapka się fajnie prezentuje, którą dopiero stworzyliśmy. Tutaj brama do sadu i chałupy. Tutaj takie od dla beki. Tutaj też takie coś. Dobra. I do samochodu oprowadzę was. O, tutaj sąsiedzi mieszkają. Tutaj jedziemy do jednego. O. Siemano. Ty on zbladł, zbladł. Jak się spocił. Zaraz mu spodnie spadną z wrażenia. Dobra, ten sąsiad nie jest taki rozmowny. To ten może będzie. Siemano kolano. Ten też nie jest. <clears throat> O, ten pan taki wesolutki. Ma winiono krowy? A nie, to meduzy zapomniałem. Dobra, i resztę sąsiadów pokażę ci. A, jeszcze tu. Na ręcznym. Nie chciałbym tutaj mieszkać. Jać.
Po krótkiej przerwie urwało nagrywanie. Tak, tu jest las. Tu troszkę ogrodziłem. Dałem to. Ten bałwan. I ten skąpiec. Pilnuję drzewa. O, proszę sobie. Tabliczka, lampka. Jać. Tam jest chałupa, ale pokażę jaki. Nie chałupa, tylko dom, ale może tak wieśniacko. Pokażemy, ile jest tego lasu. Pomiędzy tymi drzewami właśnie. Mm. Tu jest koniec las. Ale właśnie. Napiszcie w komentarzach, co to jest. Tylko nie chcę usłyszeć odpowiedzi liście, bo i patyki, bo tyle to ja sam wiem. Ale jak to można usunąć, bo zaorać tego nie idzie. Jać. Jedziemy sobie tędy. Tak, pokażemy skup. Bo, bo można do siedemnastki skup pobrać ogółem. Ten skup zboża i siana. O, tutaj wariatkowo pilnuje. Skąpiec, czubek, spaślak i skąpiec. Dobra. Laksony. Tutaj się sprzedaje, tu się wyjeżdża. Tutaj takie na ten. I tu tak. Posłużny Krzychu, a tu taki niegrzeczny Andrzej. Dobra. I jeszcze... A, zapomniałbym. No bo jeszcze tutaj tak, tak dokładnie farming sprowadzę. Challenger. Brama do otwarcia, dobra. Tutaj jest taki silos. O.
Bałwan numer dwanaście go pilnuje. Tam są świnie. Mapa jest jeszcze robiona. A tam co tam kupiłem? O, jeszcze tartak pokażę. No dobra, się już pojedzie tym. A tutaj jest jedno z pól, które przed chwilą robiliśmy. Też nie zrobiłem, ale w miarę równe. Tutaj świnie, tam krowy, pole. Taki sklep zrobiłem, ale to jeszcze on nie jest skończony. No i tutaj tak, jakby ktoś chciał sobie drzewo przechować na chwilę, na ta, przez chwilę na tartaku, zamiast od razu sprzedawać. Są takie duże, są takie mniejsze. I tutaj tak, ta ciepłownia, czy jak to się nazywa, nie, nie powiem, nazwy, nie wiem do czego to jest, ale chyba do wiórów tworzenia, więc nie powiem do czego to, bo nie wiem. Tutaj, no, się każdy powinien domyśleć, że kolej. No przestań się drzeć. Dobra. Jadź. Tutaj garaże do świń. To jest, to jest tak jak na oryginalnym. O, kurnik dalej jest postawiony od farmy. To nic. Tutaj chyba są owce, nie wiem. Tak, tu są owce. No to tutaj właśnie sprawdzę, bo to jest chyba, żeby benzyna była, ale nie jestem pewien. Tak, dobra. Jest taka stacja benzynowa, ale ona jeszcze będzie robiona. I wracamy na farmę. Tutaj taki płot. Nie jest tak, nie za ładny ten. Kurde no. Nierealnie ciekam.
No. Idziemy do domu. Jest ciężko trochę wchodzi. No. Jesteśmy na balkonie. I tak, siema. No to tak, łapujcie, subujcie. Do następnego, siemano.